Na oddział rehabilitacyjny trafiłem przypadkiem w stanie krańcowego zużycia, że tak się wyrażę. <laughs> Czyli wszedłem o kulach przy pomocy żony, włóczyłem nogami. Moje schorzenie jest tak, po prostu dewastuje mięśnie i zdrowie człowieka, że nie mogłem unieść nogi. Proszę mi wierzyć, że założenie butów w moim przypadku zawdzięczam mojej żonie na początku, moim córkom. Założenie skarpety było dla mnie wysiłkiem, bo jak się schyliłem ciężko, to niemożliwe było się podnieść. Kucanie, takie rzeczy, to odpadało automatycznie. Przewracanie się w łóżku, multum rzeczy. Jak siadałem na krześle, no to dzięki tutejszym rehabilitantom wiem, jak z niego wstawać, więc okazało się, że kilkadziesiąt lat źle to robiłem, źle siedziałem, źle wstawałem, a to rzeczywiście jest prawda, bo co mi tam kto będzie opowiadał? No takie jest zdanie każdego człowieka, a to nieprawda. Rzeczywiście jakość naszego siedzenia, sposób wstawania, poruszania się bardzo dużo nam daje. Przede wszystkim umożliwia nam to, że nie będziemy chorować na jakieś tam schorzenia okołokręgosłupowe, mięśniowe i tak dalej. A tego człowiek, no wstyd się przyznać, dowiedziałem się dopiero tutaj w moim wieku. <laughs> No cóż, no trudno mi powiedzieć, no wiecie Państwo, no ja jestem człowiekiem w tej chwili bardzo zadowolonym, no wręcz no szczęśliwym może nie aż tak do końca, ale też spełnionym. Zadowolonym, bo widzę, że wszystkie zabiegi, które tutaj i świadczenia, które tutaj otrzymywałem, są po prostu celowe i one prowadzą mnie w kierunku lepszego mojego samopoczucia, mojego życia i mojej jakości życia. Ja też, no nie czarujmy się, też chodziłem czasami na rehabilitację prywatną, ale nie stać mnie na to, a w tej chwili to już całkiem wiadomo, jak człowiek jest na rencie. A tu świadczenia są wszystkie nabywane z Narodowego Funduszu Zdrowia. Nie ma żadnych problemów. Wszystko jest określone na czas. Wszystkie świadczenia, które neurolog by mi zapisał, natychmiast mam wprowadzane w życie bez jakichkolwiek tam czekaj pan, albo proszę przyjść później, albo coś. Wszystko jest tak mądrze przemyślane, dobrze zrobione i wykonane przede wszystkim. Córka no, <laughs> już też powiedziała, że następne też przyjdzie do Krotoszyna. Będziemy tu razem jeździć i po prostu będziemy się rehabilitować na ten. Jestem zadowolony, bo po prostu widzę już po prostu jakoś tą jaśniej moją przyszłość, że nie będę ciężarem dla innych, jednak poruszę się, pójdę do tego, wyjdę do rodziny. Do tej pory sukcesem dla mnie by było, jakbym wszedł na 2-3 schodki. Ja u siebie w domu na piętrze nie byłem z 8 miesięcy.
A teraz od czasu do czasu z trudem, ale wejdę. No to już jest straszny sukces. W tej chwili skutek rehabilitacji tutaj jest taki, że ja poruszam się sam. Sam fakt, że siedzę przed Państwem sam, <laughs> no już jest dużo daje. No dla mnie to było utrzymanie równowagi i tak, to był bardzo duży problem. A teraz, to, proszę Państwa, ja jestem po prostu, mogę sam około siebie wszystko zrobić. Już te wszystkie sprawy w domu odpadają, herbata, ta obiad czy coś, to już sam sobie mogę bez problemu to wszystko wsiąść do samochodu, wysiąść do samochodu. Przedtem musiałem czekać, bo żona musiała mi otworzyć drzwi, nogi wyciągnąć i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim jest największe szczęście dla mnie. Zacząłem chodzić sam, o własnych siłach. Może to nie jest chód jeszcze jakiejś tam modelki, ale już jestem sam. Podnoszę nogi, staję na nich pewnie, czuję się po prostu człowiekiem, który wrócił z dalekiej, bardzo dalekiej podróży i lepiej, żebym jej nie pamiętał, bo to <laughs> nic dobrego, co było. Dla mnie najważniejsze jest to, że po prostu w ten sposób tutaj występując przed Państwem mogę podziękować rehabilitantom tutejszego oddziału, pani kierownik, że po prostu wtknęli we mnie to drugie życie moje, nie? Bo nie, teraz już powiedzmy jako już prawie dochodzący senior będę potrzebował tego mojego zdrowia, a jak ono się szybko tak skończy, po prostu nie miał takich dobrych myśli, że ktoś mi pomoże, no to jak tu żyć?